Siema, to ja i mój kolega GamerDude. Na YouTubie on się nazywa febon1. Tutaj jesteśmy na nowym świecie. Znaczy, taki świat multiplayer specjalnie stworzyliśmy. Nie mamy tutaj żadnych modów. Żadnych. Tylko ja mam tu menu items, ale nie używam. Tak i jesteśmy na nowym świecie. Już tutaj mamy początek. Mamy na tym świecie początek, bo pierwsze nagranie oczywiście wyszło porażką. Tak jak moje nagrania mają w zwyczaju. Tutaj właśnie zaczynałem robić takie miejsce, gdzie palę różne rzeczy, jak kamień i tak dalej. Ja nie aż będę, gdzie będziecie słyszeć, że ja coś tam przestawiam lub coś tam, bo ja mam laptopa. Bo ja mam laptopa i on się nagrzewa i to jest bardzo gorące. Wow, dobra. Tak więc mój kolega właśnie tam ostatnio znalazł jakąś jaskinię. Jeszcze do niej nie weszliśmy. O, proszę, kol. Ale mamy zamiar wejść, co nie? Tutaj jest ta jaskinia. Dobra, jeśli ktoś zrozumiał, co on napisał, proszę przetłumaczcie mi to w komentarzu. Ej, cio! Michael. Nie lubię, jak mi ktoś kradnie kol. I tak, że się dzielimy wszystkim. Prawie wszystkim. To i tak nie lubię. Szczerze wszystkim. Ale i tak nie lubię, jak ktoś mi kradnie kol. I ty... Dobra, nieważne. Zgadnij co. Kilof mi się skończył. Blisko. Nie skapnąłem się, że miałem jeszcze jeden. Au, moja ręka. Chwila. Spróbuję się jakoś tutaj przestawić lepiej.
Ja jeszcze nie idę do cave'a, przykro mi, dlatego, że ja tutaj jeszcze będę kopać. Znaczy, przykro mi, że wy nie zobaczycie jeszcze historii w cave'ie. Bo ja wiem, mam mu pozwolić. No, <clears throat> myślę, żeby powiedzieć tak, ale słuchaj, no, chciałbym nagrać wszystko, co tam zdobywamy i wszystko. To iron możesz jednak wykopać. Tak dla zasady. Bo potrzebujemy wody. Dobra. Mam tutaj schody. Stanowczo za mało schodów. I mam jeden iron. Rzuć mi cały iron, nie przetopię. Wow. I wiesz co, jednak idź do siebie tam do ten... <laughs> Idź tam do siebie i kop za żelazem. I nie próbuj się dokopać do cave'a, ok? Szczerze to się pisze chyba W E E. A fuck you, wiem swoje. Dobry żart, wiesz. <clears throat> Ja tam nie cierpię francuskiego. Mimo że i tak dostaję najlepsze wyniki z klasy, i tak go nie cierpię. <laughs> Dobra, wiem po co ci to wiedzieć. <laughs> Jeśli byś kogoś spotkał, nie, to i padłoby pytanie o to coś, to ty byś powiedział tak, co nie?
Czy nie wiesz, o co mi chodzi? Czy za młody jesteś? Mówię, za młody jesteś, a jesteś ode mnie starszy. Złe skojarzenia mam. Ej ty! Przestań. Patrz won. Kopię. Damn. Damn. Mi ten zakręciło myszką. Dudes and dudettes. Szkoda, że ty gościu nie masz mikrofonu. Ty nie wiesz, ile tracisz. Wysłowić się nie możesz. Co chyba ja? Ja mam mikrofon. Dudes and dudettes. Ej, przynieś mi jeszcze jeden stack kobla. Dobra, nieważne, nie przynoś mi. Sam sobie przyniosę, bo zanim ty przyjdziesz, to... Co się mówi, a nie bijesz? No co się mówi? Nie, nie mówi się, proszę. Napiszę ci, co się mówi. Tak się mówi. Masz. Tak się nie mówi. Ale dobra, masz jeszcze jednego torcza, bo chociaż próbowałeś. Takich brzydkich słów się nie używa na kanale. <laughs> Fuer. Dobra, wiesz, że praktycznie możesz napisać, co chcesz. Nie musisz się ten językiem.
Bo niby kto miałby to oglądać? Tuż taki by miał to oglądać. Co ty myślisz, że twoja matka gra w Minecrafta? I ogląda filmiki? Stanowczo więcej kobla będę potrzebował. Dobra, ja sprawdzę, jak tam z czasem 4 minuty. Kopiesz kobla? Mhm. Super. Jej. Na wiaderko mamy. Nie, na wiaderko to idzie. To ma być przetrwanie, a nie samolubstwo. Wreszcie, gdyby to by miało być samolubstwo, to ty byś tutaj nawet ten jednego drewienka nie miał. Wiesz czemu? Bo serwer by był whitelisted. O gościu, dawaj cały twój kobel. Co do najmniejszego klocka. I iron 1. No, robię coś. Iron daj tak dla ten zasady. A i w drugim odcinku już włączę potwory, bo był problem z potworem. Cały kobel. Dobra, nieważne, cały kobel dałeś. Był problem coś tam z serwerem Bukkit. Co nie? Serwer się nie słucha. Wykop jeszcze jeden kawałek kobla i mi przynieś, ok? Jeden klocek tylko jeszcze potrzebuję. Nie chcę marnować. Nie będę specjalnie jakoś to próbował wymawiać, ok? Rozumiesz? Rozumiesz? <laughs> Przypomina mi się ten żart, o którym gadaliśmy. Gdzie ty napisałeś, ja być mądry, a ty być głupi.
Z twoim bardzo ślicznym polskim. No, ty być mądry. <laughs> Zależy, jeśli chodzi o francuski, tak nazwę. <laughs> Tyle do tego jest, nie? No nie. No, jeśli chodzi o matmę, to ty jesteś w tyle, gościu. Nie masz szans. Ty se uważaj. Jaką matematykę robisz w szkole? Po co mam cię złapać? Mogę cię teleportować do mnie. To jest Minecraft, gościu. Nie chce mi się, no gościu. Ej. Jak zainstaluję te mody, o których ci mówiłem, nie, no to spróbujemy takiego jednego buga, ok? Gdybyśmy mieli tego moda teraz. Dobra. Dobra, koniec na dzisiaj.